To moje ulubione, to znaczy... Co się stało? Wszystko dobrze? No już, proszę wstawać. Co do diabła? Przepraszam, to moja wina, że pan spadł. Pobrudził pan sobie ubranie. Przepraszam. Idę się przebrać, za chwilę wrócę. Proszę pana, proszę mi wybaczyć. Skąd go wytrzasnęłaś? Za rozmowę z nim policzę sobie coś ekstra. Dziękuję, że pomogłeś mi się pozbyć tego nudziarza. Cieszę się, stary. Poszedł sobie. Ale my tu ciągle jesteśmy. W tej winnicy między winogronami. Zanim twój uśmiech znów zgaśnie, pozwól, że zrobię nam zdjęcie. Chwileczkę, co się stało?